Cześć, Edytko, jestem Klaudia, mam 21 lat. 20. Nie pytajcie się, skąd mi się wzięło to jeden. Pochodzę z okolic Wołomina pod Warszawą. Na co dzień pracuję w sklepie, paznokciami interesuję się dobre 8 lat, począwszy od tipsów i lakierów tradycyjnych do przedłużania żelem i lakierów hybrydowych. Jestem samoukiem, a ochłapy wiedzy czerpię z internetu. Na zdjęciu są pazy, których szkielet został zbudowany na dual formach i nadbudowany żelem. Też można dual form użyć jak dolnych form. No, czemu nie? Można, no. Liczę na porządną chłostę i pozdrawiam całą ekipę. Pozdrawiam również i zobaczmy. Dobra, lampa bez dna. Tu mamy te dual formy. Waciki, opaski 240. Kurde, jeżeli ty masz dual formy, to dobrze by było jeszcze mieć jakiegoś takiego freza. Jakiś taki frez cieńszy, żeby sobie od spodu móc ewentualnie wyfrezować. Poczekaj. Nie, no to nie są dual formy, tylko są dolne formy. Nie, dual formy, czekaj, bo to... Dobra, to są dual formy. Nieważne. Nic tu nie gadałam. Dual formy to są. Nie widzę tu za bardzo nic do nabłonków. To tak chyba nie do końca. To chyba raczej do żelu. Bo ma taki kształt, że... No. To jest szczelinowiec. To ciekawe. Czym ty robisz nabłonki? Cążkami może ewentualnie skórkę wycinasz. No dobra. No są troszeczkę koślawe te paznokcie. Ale nie są najgorsze też. Jest dość estetycznie. Krawędzie dolne tylko ciuteńkie są momentami przepiłowane. Coś tu z tymi skórkami bardzo mi się nie podoba, bo to wygląda jak tak konkret pozalewany. Tak to wygląda, jakbyś konkret sobie to pozalewała, to bardzo niedobrze. Ja mówiłam, to tam nie masz nic za bardzo do nabłonków, więc trzeba jeszcze sobie jeden frez kupić. Możesz kupić młodego od Drillo i sobie to wszystko fajnie poczyścisz. No. A jak sobie kupisz wariata, to wyfrezujesz sobie to, co se pozalewałaś i to, co od spodu nierówne, bo tu nie mamy zdjęcia od spodu, nie? Znaczy od frontu. Jest, ale takie niezbyt wyraźne. Niewyraźne jest, bo nie ma w ogóle światła, tak? Znaczy jest światło gdzieś tu bliżej, ty poszłaś gdzieś do jakiegoś cienia i nie ma ostrości. No nic, trudno, nie mam zamiaru, ja już przestałam się męczyć, jak jest, no tak. Nie mam ochoty się męczyć, jak jest nieostre zdjęcie i kombinować, jak to faktycznie wygląda, więc po prostu Powiem, że więcej z tych zdjęć nie wycisnę, no i lecę dalej. Jest potencjał, jest trochę koślawo, co prawda. Myślę, że fajna taktyka piłowania, jak się nauczysz piłować kwadrata, to nie dość, że każdy będzie taki sam, to jeszcze nie będą takie beczułkowate i takie pofalowane te linie boczne. I jest to bardzo łatwo do skorygowania, tylko musisz wiedzieć, jak piłować, jak trzymać pilnik i jakimi krokami postępować, czego Ci oczywiście życzę. Następna jest Ida. Hej, mam na imię Ida i mam 14 lat, byłam już w chłoście jakiś czas temu, ale miałam tragiczny sprzęt. Pojawiłam się na miniaturce. Oj, to było grubo, <laughs> ale dobrze wracasz. Dobrze, bardzo to doceniam, że nie masz przerośniętego ego. <laughs> Schowałaś dumę gdzieś tam do kieszeni i faktycznie tutaj przyjdziesz z jeszcze lepszymi paznokciami do nas. Wzięłam sobie do serca twoje rady i mam już wszystko potrzebne dobrej jakości. Jestem z okolic Krakowa, chodzę do pierwszej klasy technikum na fotografię. Pazy robię od pół roku około, a te zrobiłam na dual formach żelem. Zacięłam skórkę w serdecznym, więc go nie robiłam. Dobrze, może poczekać. Na drugi dzień sobie zrobić. Mam nadzieję, że nie jest źle i pozdrawiam. Zaraz zerknę, Ida. No sprzęcior, no powiedzmy, że w porządku. Nie rozumiem troszeczkę kupowania, znaczy kupowania. Nie rozumiem producentów, dlaczego produkują takie lampy, ale no dobra, powiedzmy, że dobrze utwardza ta lampa mimo ciemnego, pochłaniającego promienie dna. Mamy tutaj cążki, ale troszkę wyglądają jak do cuticle, dobra. No, niby do skórek, ale trochę jak do paznokci wyglądają bardziej. Rękawiczki, pilniki, frezarka, frezy. A jest do nabłonków, szczelinowiec i do masy. Tak. Do nabłonków, szczelinowiec i do masy. Good. O kurde, tutaj to nic nie widać. Tutaj też za bardzo nie widać. Ojoj. Dobra. Trochę mi się nie podoba ta skóra bardzo sucha wokół. To tak troszkę, chyba że to jest pył, to tak troszkę przy przesyłaniu zepsuła się jakość i zapomniałam dodać, ale nie mam kursów wiedzy, czerpię z internetu, frezarka. Tak, Ida. Oj. No teraz trochę lepiej to wygląda, jeżeli chodzi o zdjęcie. Bardzo pozalewane skórki. Oj, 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 oj. Nie jest najgorzej, jeżeli chodzi o kształt, ale są trochę takie, widać, że niedopracowane. I pamiętaj, że zawsze możesz to, co tutaj wyżej dziewczyny robią, wrzucić zdjęcia do dysku Google I dzięki temu ja mam je bez obciętej jakości. I powiem Ci, że strasznie mi będzie ciężko tutaj cokolwiek powiedzieć na temat tych paznokci, bo zdjęcia są jak kalkulatorem trochę robione. Więc no, naucz się, jak robić zdjęcia twoim telefonem, takie prawilne, idź do światła, do źródła światła i pojaw się jeszcze raz. Jedyne, co mogę powiedzieć, to tutaj, że Ci strasznie zjechała linia boczna w tym jednym paznokciu. Gdyby nie ta jedna rzecz, to by był perfekto od tej perspektywy. Jednak mam obawę, że tutaj chyba każdy pazur ma pozalewane skórki, ale to tylko obawa, bo nic nie widać za bardzo. I przypuszczam, że są trochę za grube w strefie stresu, ale to musisz sama stwierdzić, jak sobie jeszcze dokupisz grubościomierz, bo tak trochę klockowato wyglądają. Zastanawiałam się dlaczego, ale jak od frontu zobaczyłam, to już widzę. Przepiłowane są krawędzie dolne w kciuku, ta tutaj, z tej strony. Tutaj też troszeczkę za mocno przepiłowałaś od spodu. Nie wiem, no nie mam zamiaru się męczyć. Wróć z lepszymi zdjęciami, może nowe pazury zrobisz, no mam nadzieję. Obfotografię i zrób tak fotografię, żebym ja coś widziała, no. A teraz muszę lecieć dalej.